Hejka kochani, nagrywam dzisiaj Q and A dla Was. Bardzo mnie to cieszy, że pisaliście pytanka, bo zawsze chciałam zrobić Q and A. Więc dobra, lecimy z pierwszym pytankiem. Na ile procent lubisz Gen Z od jeden do stu? Bardzo lubię Gen Z i Gen Z oceniam na sto, nawet na więcej, ale tutaj ktoś zadał pytanie, że od jeden do stu, więc na sto. Okej, drugie pytanko jest takie. Wolę psy czy koty? Wolę pieski, bardzo lubię pieski, nawet sama mam psa. Trzecie pytanie. Co robisz na co dzień? Eee, na co dzień bardzo często właśnie wychodzę na dwór i oglądam właśnie sobie filmiki na YouTubie jakieś. Eee, właśnie wychodzę sobie z przyjaciółmi na plac zabaw albo coś takiego, słucham muzyki, bawię się, czytam książki, bo bardzo lubię czytać książki i no i takie tam inne rzeczy. Dobra, czwarte pytanko, czy byłam kiedyś w Łodzi? Tak, byłam kiedyś w Łodzi kilka lat temu. Ym, pojechałam z moją przyjaciółką, z moją mamą i z mamą tej mojej przyjaciółki. Pojechaliśmy właśnie do Łodzi na po prostu na takie łyżwy. Właśnie tam było coś takiego, że na przykład ktoś się przebrał za Elzę i ta Elza, ta, ta pani, która się przebrała za Elzę, jeździła właśnie na łyżwach i śpiewała i były to właśnie takie pokazy i to było właśnie w Łodzi, więc byłam jeden raz w Łodzi. Okej, kolejne pytanko to, czy mam siostrę lub brata? E, tak, mam brata i nawet raz był na moim filmiku, albo nawet i więcej, ale to było jak byłam mała, więc jak chcecie go zobaczyć, to sobie poszukajcie, tylko że teraz już dużo się zmienił, bo wcześniej był mniejszy. Kolejne pytanie to, czy mieszkam w domu, czy w bloku? Mieszkam w domu i no. I w sumie to nigdy nie mieszkałam w bloku, tylko zawsze mieszkałam w domu. Czy masz psa lub kota? Mam psa, nawet to już mówiłam, jak było pytanie, czy wolę psy, czy koty. No i mam psa Akselka, rasa Samojed, ale kiedyś, jak mieszkaliśmy w innym domu, to mieliśmy kota. To była dziewczynka i nazywała się Sophie. Kolejne pytanie to, czy pozdrowię? Tak, pozdrawiam Cię, muchomorek Stasio.
Okej. Pytanie dziewiąte. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Moje ulubione zwierzę to, to pies i żyrafa. Nie wiem czemu tak po prostu kiedyś polubiłam żyrafy i to jest mój ulubione zwierzę z psami. A, no i jeszcze delfiny, też bardzo lubię delfiny. Okej, kolejne pytanko to czy zamierzam spotkać się z fanami, czyli czy po prostu um, będę organizować spotkanie z fanami. I ja myślę, że ja bym bardzo chciała, tylko że po prostu potrzebuję trochę więcej fanów. Ja wiem, że może dla niektórych mam już dużo fanów, ale ja po prostu bardziej bym potrzebowała więcej fanów, aby zrobić po prostu spotkanie z fanami. Okej, pytanko jedenaste. Czy lubię układać klocki Lego? No i tutaj nie, ja bardzo nie lubię układać w ogóle klocków. Nawet jak nie Lego, to po prostu nie lubię układać klocków. Jakoś mnie to tak nie cieszy i nie, nie lubię. Ale za to bardzo lubię czytać. Nawet możecie sami zobaczyć, że mam pełno książek i nawet na dole jest jeszcze. Ym, no, więc nie lubię, ale bardzo lubię czytać książki. Okej, kolejne pytanie. Przepraszam za mojego psa, jeżeli go słyszycie. Yy, kolejne pytanie, czyli dwunaste. Jaka jest twoja ulubiona, ulubiony piosenkarz, piosenkarka? Poczekajcie, bo muszę uspokoić psa. Dobra, okej. Okay. No ja właśnie tak nie mam zbytnio. Jak już to słucham po prostu piosenek Gen Z. Słucham też piosen, y, piosenkę Wakacyjny Vibe, czyli Amcikson, bo też ją bardzo lubię. No i w sumie to jeszcze też bardzo lubię piosenki Mortalcie, więc nie wiem, czy zaliczycie mi to jako piosenkarz, ale tak to, to ja bardzo dużo słucham piosenek właśnie y, Mortalcia. Teraz mamy trzynaste pytanie. Czy lubię pieski? Tak, y, lubię pieski, no bo sama mam psa i mówiłam, że to moje ulubione zwierzę e, z żyrafami i z delfinami. Okej, teraz kolejne pytanie. Wolisz tytuł solo czy baby'a? Ogólnie to ja w ogóle nie lubię Blanki. Wiem, że ja nagrywałam, co prawda, już jeden shorts do piosenki Boys, I like the toys, ale mm, w ogóle nie lubię Blanki, tylko tak akurat nie miałam pomysłu na shortsa, chciałam nagrać, więc akurat nagrałam do tej piosenki. I no i wolę tytuł Babe'a niż solo.
Okej, kolejne pytanie. Jak byś chciała mieć na imię, gdyby nie istniało imię Natalia? Ja bardzo lubię imię Aurelia i Sandra, więc albo Aurelia, albo Sandra. Okej, kolejne pytanko. Kim chcę być w przyszłości? Ja bardzo bym chciała być lekarzem albo ratownikiem medycznym. No, ale też mogę być tancerką, chociaż to mnie tak mniej ciągnie, wolę być lekarzem albo ratownikiem medycznym. Okej, kolejne pytanie, czyli już siedemnaste. Dziękuję, że tyle pytań naprawdę zadawaliście mi, bo no bardzo chciałam zrobić Q and A. Okej, siedemnaste pytanie. W jakim kraju chciałabyś mieszkać? No ogólnie to